Siemano, z tej strony GryzGang. Słuchajcie, dzisiaj wjeżdżamy do tajskiego żarcia. Tak mi się chciało jakiegoś w ogóle tajskiego żarcia, tak?
A wiesz, jak mi się chciało takiej dobrej tajki? No nie masz pojęcia.
A szukałem ostatnio w ogóle, <laughs> stary, naprawdę szukałem masażu. Lomi lomi, albo nuri nuri, czyli nuri, namiętny nuri. No to powiem ci, że to nie jest takie tanie.
Dobra tajka jest w cenie, tak?
Wykonują takie masaże z finałem, <laughs> ale gdzie nie wiem.
No ja też miałem taki masaż z finałem, ale nie u tajki.
Jeśli już wspomnieliśmy o tajskim jedzeniu, to i też o tajskich masażach. A w tym odcinku odwiedzimy dwa miejsca. Nie wiem, czy są wam znane. Jedno miejsce nam na pewno, drugie nie do końca. Pierwsze miejsce jest to WooThai Street Food.
Tak, mi też pierwsze miejsce mówi więcej. Drugiego słyszałem, o drugim słyszałem, ale nie byłem, nie wiem.
Generalnie to WooThaia jest sporo już teraz we Wrocławiu. Wiodąca restauracja tajska. Z tego co pamiętam, Pietrucha też wiesz, tam jest pysznie.
Jest pysznie. Ja zawsze sobie chwalę, pozycja Pad Thai genialna. Bardziej mi się to podoba, bo ta restauracja jest bardzo, no bardzo ładna. W środku jest, to wygląda genialnie.
Tak, ma klimat.
Ale...
Tu jest miejsce zwane street foodem. Tam to jest bardziej restauracyjne, takie fancy, fancy, fancy.
Tak. Fancy, dokładnie.
No dzisiaj lecimy w street food, wjeżdżamy do WooThaia, zobaczymy, co mają. Weźmiemy na pewno dwie pozycje pad thaia, bo Piotrek powiedział, że jest dobry.
Jeżeli mogę prosić, to wziąłbym pad thaia.
To pad thaia, a z mojej strony to, co wspominałem, wołowina w orzeszkach czy coś takiego, ja dokładnie nie pamiętam. Jesteśmy na ulicy Hubskiej, wrocławianie wiedzą, cudowna ulica. WooThai, cyk, już pachnie. No i co, Pietrucha, bierzemy na wynos? W piekle, nie?
Wydaje mi się, że już naszych widzów przyzwyczailiśmy, że smakujemy sobie w terenie.
Przyzwyczailiśmy. W terenie, zimą, jesienią.
Będziemy kombinować. Może coś wymyślimy.
Taką.
Zbudujemy iglo.
A, i będziemy przy ognisku jeść.
Tak.
To co, Pietrucha, wbijamy?
Wybijamy.
No i ogień. Dzień dobry.
Dzień dobry.
My byśmy chcieli na wynos dwa tematy. Na pewno pad thai, może troszkę ostrzejszy.
A w skali 3 ile?
No dobra, to trzy.
Z kurczakiem.
Tak, zobaczmy, co się wydarzy.
Z kurczakiem?
Z kurczakiem, no.
Ale jest takie fajne nowe danie, to są smażone warzywa z orzechami nerkowca. Można do tego sobie dodać wołowinę i na przykład ryż.
To wjedziemy w to, tylko że z wołowiną.
Z wołowiną, dobra.
Dokładnie. Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Tak 10 minut.
Spoko. Pozdrawiam Oskara. Do Oskara też wjedziemy, bo ma restaurację w Wołowie. Takim domowym jedzonkiem nie będzie taryfy ulgowej. To nie tak, że wjeżdża GryzGang i powie pysznie schabowy w Wołowie.
<laughs> A przez nostalgię i w sumie słabość do jedzenia domowego będziemy surowi.
Tak, będziemy surowi, bo już widzieliście odcinek z dworca, gdzie jedliśmy jedzenie domowe, gdzie no, mielony.
Było różnie. Mielony nie był mielony. Był kurwa przyprawiony Meksykańcem, nie?
Zdecydowanie lepszy jest mielony Piotrka mamy. Pozdrawiamy.
Dokładnie. Bez porównania.
Chociaż mojej mamy też jest bardzo dobry, to jakby...
Mielone naszych mam są bez porównania. To...
Tak.
Babciu, to jest zajebiste!
Mi ten odcinek się bardzo podobał. Fajna była mieszanka jedzonek. Bardzo napaliłem się na tego mielonego. Do momentu, kiedy go wziąłem do ust. Mówię, prawie Meksykaniec.
Przyprawy Meksyku, no jakiś przyprawa gyros.
Orientalne, to jest w ogóle nie...
Nie, no to nie był mielony, stary.
To była obraza dla mielonego, nie?
Nie, to była obraza mielonego.
Ja bym na miejscu mielonego wstał, jakbym wypierdolił tej kucharce, to by wpadł do gara, No sorry.
No coś w tym stylu, coś w tym stylu.
Wiecie, o co chodzi?
Tak, tak, wiecie, o co chodzi. Dostaliśmy torbę pyszności. Jak muszę przyznać, że mają tu przemiłą obsługę.
Tak zwaną torbę pyszności.
Kucharze, piąteczka, dzięki, elo. Pani, która nas obsługiwała, bardzo miła. To na plus, na plus. Dostaliśmy to, stary, ile minęło? 7 minut. Szukamy z Pietruchą miejscówy do jedzenia.
Ja chyba wiem gdzie.
No.
Tam po lewej jest taki jakby, że nie jest skwerek, ale taki murek jest.
Okej.
No tam byśmy usiedli.
No i dobra. Jedzonko mamy, zaraz wam pokażemy. No i szamiemy. Elo! Słuchajcie, znaleźliśmy fajną miejscówkę. Żadnych żuli nie ma.
Szpagat, kurwa, jest! Szpagat! Pompki na jednej ręce.
Uuu, to ciężkie. Z orzeszkami, bo chcieliśmy z orzeszkami. No i tu będzie niepodpisane, czyli to będzie dla Piotrka obiecany.
To inne porcje, nie? One ważą.
On jest gorący, stary.
One ważą.
Żyjemy razem, z jednego koryta.
Dobrze. Nie ma problemu, mi to nie przeszkadza. I od razu ci powiem, że ja wjeżdżam w widelec, nie? Bo ja o pałeczkach wiem tyle co nic.
Ale fajne są te pałeczki, powiem ci, pachną jak trociny. Dla chomika, świeżo cisane, no.
Świeżo cisane, nie?
Pan z WooThaia ledwo co je wystrugał. Nawet są grawerowane.
Się cały był w kurzu w rodzinach.
GryzGang jest wygrawerowane jest.
Tak, firmowe, firmowe, no.
Firmowe. Pietrucha, kładź kamerkę i wjeżdżamy w to.
Jest akcja.
Dobra, słuchajcie, to co, zaczynamy od pad thaia czy od nerkowca?
Dawaj nerkowca, bo pad thaia znasz?
Tak? Ja nie pamiętam. Ja jadłem...
A, no dobra, no to wybieraj, bo ja na przykład, ja wiesz,
No to dawaj tego nerkowca, bo wygląda to w ten sposób, żeby tego nie otwierać, żeby tego nie wypierdzielić. Elegancko. Chcesz to wziąć, nie wiem, do pracy, czy gdziekolwiek, do plecaka.
do plecaka śmiało gdziekolwiek, to się nie rozwali, nie? Nie ma szans.
Nie rozwali się. Ach. Elegancko zapakowane, naprawdę. Dobra, też wezmę widelec, bo tak w sumie ja próbuję ryż. Tak sam sobie, ale jednak wezmę z wołowinką.
Ty, a ostra pozycja to będzie pad thai, tak?
To jest to. Pad thai, pad thai, pad thai.
Mieliśmy do wyboru ostrość, tak? Trzy papryczki.
Wzięliśmy trzy.
Wzięliśmy trzy, tak? A to zaraz do tego dojdziemy.
Póki co jesteśmy przy jakby ryż z warzywami, z orzechami nerkowca.
Mhm.
No i możesz sobie wybrać mięso. My wybraliśmy wołowinę. O, mam tą kukurydzę.
Bo dobra, zalewa, nie wiem, jak to nazwać.
Dobra, bardzo. Taka słodko-słona.
Tak, tak, ale w punkt, w punkt.
Nie wiem, sos sojowy, ale ja lubię w ogóle orzechy nerkowca. Lubię, jak coś chrupie w daniach, ale tu masz, patrz, ryzykuję.
Jak ja dawno nie byłem.
Miałeś ochotę?
No miałem ochotę, stary, to jest tak dobre.
Już jestem cały brudny. <coughs> Lekko mnie popaliło, ale nie jakoś strasznie. Po wizycie w zapiekarniku z najostrzejszą zapiekanką we Wrocławiu, no to mało rzeczy mnie pali, szczerze mówiąc. Mam...
Moja odporność na ostre naprawdę wzrosła.
Słuchajcie, są tu warzywka, papryka, taka kukurydza, mini kukurydza.
No właśnie, to taka mini kukurydza, nie?
Wiecie, czego się bałem tak naprawdę? Ta wołowina będzie gumowa.
A nie, nie jest. Jest fajna.
Nie jest, nie?
Nie.
Jest okej. Nie wiemy tak naprawdę, z jakiej części mięsa jest ta wołowina.
No też prawda, jakby tam nikt nie pytał i też wydaje mi się, że nawet w menu to nie jest wypisane. Nie.
Nie jest, na pewno nie jest. Na moje oko jest to jakaś zrazówka, ale nie chcę tutaj farmazonić.
Ale dobre jest, naprawdę jest, tak, jest okej, no.
Jest okej, jest okej. No, jest smaczne. Tu są węgle, tu jest białko, tu jest kreatyna.
Tak.
Nie wiem, ile to ma kalorii.
W takim sosiku, zalewie, no pyszne to jest.
O, ten sosik jest dobry, ale powiem ci, czy jest lekko ostre, ale nie jakoś strasznie.
No.
Niam, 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 niam. Jeśli chodzi o pozycję wołowina, warzywa, orzeszki nerkowca, polecamy.
Fajna pozycja, naprawdę fajna. Będzie.
Nie jest to pozycja dla ludzi, którzy <coughs> boją się ostrego. No wiecie, jak dla was na przykład jest ostry ketchup pikantny, no to będzie bardzo ostre.
No to... I ta pozycja jest solidna. Uwierz, zawsze właśnie jak jadłem coś z WooThaia, to ja byłem najedzony mega.
Solidna.
Nigdy nie było za mało.
Mhm.
Fajny lokal.
Jakbyście chcieli zabrać swoich znajomych, przyjeżdżacie do Wrocławia i nie wiecie, gdzie pójść, no to polecamy pójść do WooThaia.
No.
Tylko myślę, że albo zrobić rezerwację, no bo w weekendy to raczej są mega kolejki, nie?
Ciężko, nie?
Wjeżdżamy. Pad Thaia!
No ja padaję, mówię, jestem ciekawy tej ostrości, wiesz?
Dawaj, otwieram wariata. Uuu, no.
O, dokładnie.
Pokażę wam, pokażę wam.
Petarda.
Jest zapakowane elegancko, jest cytrynka albo limonka, nie wiem, ale tu się dzieje, tu jest magic i wjeżdżamy w to Pietrucha. I open! I open! Wyciskamy limonka, czyli to jest limonka.
Lecisz. Tak zwana limonka.
Dobra, dużo, dużo, ja lubię dużo jak jest kwasu.
Więcej limonka, więcej limonka.
Tu są orzeszki ziemne, słuchajcie, bo już widzę, jest kapusta pekińska, cebulka dymka, jest makaron, jest kurczak.
Tak, orzeszki ziemne, to...
Wjeżdżamy.
No dawaj, no to sprawdzamy ostro.
Oho.
Co oni tam dojebali?
Nie wiem, pachnie? Dobrze.
Mają mnie już.
To wjeżdża z opóźnieniem, czy nie jest jakieś strasznie ostre?
No nie.
O, ale duży kurczak mam. Powiem wam, że to ostrość, no nie.
Jest, ale nie przeszkadza. Czujesz ją, ale nie rozpędza się, nie rozpędza, nie? Jest hamulec i chuj.
Nie, właśnie ja myślałem, że się rozpędzi.
No ja też myślałem.
Myślałem, że będzie zaraz płakał.
Tak, ale nie, nie, nie.
Ale nie, jest taka fresh kapusta, nie wiem, może to tak krojona kapusta pekińska, nie? To nie jest surówka z pekińskiej, nie wiem, może to trzeba wymieszać razem, ale nic, nic.
Nie, no dokładnie, ona jest jakby surowa, nie? Jakby nic nie było robione.
Ale powiem ci, że smaczne, smaczne.
Fajnie chrupie, świeża jest, świeża jest.
Ostrość dla mnie totalnie do ogarnięcia.
Pani się pytała nas, jaki stopień ostrości?
Są trzy i trzy to jest tajska.
3 papryczki. Wzięliśmy... Tak, bo to jest moja ulubiona pozycja, nie? Tutaj.
Naprawdę robi robotę.
I też mają fajne zupki.
Jadłem dużo ostrzejsze rameny. Nawet nie wiem, czy chipsy Lay's nie są ostrzejsze niż to.
Myślę, że tak, no.
<laughs> Nie wiem.
No wasabi, piri piri.
Piri piri, o!
Te strągi na przykład. Czy ta nowa seria, ta fioletowa?
Słuchajcie, no my piri piri zjedliśmy świeże na zapiekance.
No zabiegance, dokładnie.
No.
No i działo się. Jak nie widzieliście, sprawdźcie.
Mhm.
<laughs>
Sprawdźcie, bo warto sprawdzić, jak się męczymy. I powiem wam, że tego żarcia jest dużo. Tutaj, stary, zobacz, jaka to jest porcja.
Byłem, to jest chyba, tak wiesz, to nie było tak, że ja musiałem to jeść powolutku, ale
Jadłeś to sam, nie? Co jeszcze tu wyczuwasz? Czerwona cebula, dymka.
dymka jest, to widać właśnie.
Żeby nie było tak słodko pierdząco. Troszkę więcej sosu.
No, teraz rozgrzewaliśmy to, to może tak być, ale też jakby no w sumie długo nie trzymaliśmy tego pod przykryciem, wiesz co chodzi?
Myślisz, że ten makaron wypił ten sos? No nie.
Tak jak mówisz, mogło być bardziej no, wilgotne.
Tak, mogło być więcej sosu, bo w tamtej pozycji w wołowinie tam było dużo, nie?
Tak. On był widoczny.
Powiem szczerze, bardziej mnie pali po bimbrze. <laughs> Zdrówko.
<laughs> Bimbrowe świry.
Bimbrowe świry. Smaczne, bardzo smaczne.
Mam słabość do pad thaia, nie?
Za całe zamówienie tych dwóch rzeczy zapłaciłem 84 zł.
No to ja płaciłem na wynos 38 zł.
No to 38 zł to wołowina jest droższa, czyli będziesz ze 42, tu już masz 80, na wynos po 2 zł 84.
Tamta pozycja była trochę po prostu droższa. Tak. Pudełeczko, tak.
Słuchajcie, nie ma co bić piany dalej. Moim zdaniem jest to fajna pozycja. Ostrość mi coraz bardziej wjeżdża teraz, jest ok.
Czuję, że zjadłem coś ostrego, nie? Bo mam położone lekko właśnie usta i...
Tak, w ten sposób, że jest ostre.
Tak.
Dla ludzi, którzy nie jedzą ostrego, na pewno bym tego nie polecił.
No, odczuli mnie trochę bardziej. Kurwa, zrobiłem talerzyk z ręki.
No, widzę to, widzę to.
Z WooThaia do HulThaia. Ty kurwa wariacie jeden z drugim tam. Widzę was, kurwa, co robisz. Widzę.
PS. Sos z wołowinki jest dużo lepszy niż pad thaiu, prawda, Pietrucha?
Prawda, no. Ten sosik, co mamy tu z wołowiną, jest no, smaczniejszy.
Robi robotę. To pad thaia z tym sosem z wołowinki, bo jest przepyszny, naprawdę przepyszny. Dobra.
To już koniec.
Przetransportowaliśmy się, bądź jak wolicie,
Teleportowaliśmy się.
Właśnie, ciężkie słowo. Jesteśmy na Gaju, dosłownie obok Ferio Gaju, który znają wszyscy. Jest taka knajpa jak HulThai. HulThai mi się kojarzy z takim bad boyem, cygańskim bad boyem.
Tutaj jest.
Omlet, warzywa, grzyby shiitake, domowe kimchi, glony nori, szczypior sezam. Ty, to chyba sobie cofniemy na ogródku. Mają ogródek, to trzeba korzystać.
Dokładnie.
Wjeżdżamy do środka i pokazujemy wam, co się dzieje, co jest 5, co jest 10. Hultaj, mordo, hultaj. Dzień dobry, cześć. Jesteśmy gotowi.
Co dla panów?
Słuchaj, te danie, które tam jest miesiąca, to na pewno wjeżdżamy w to i one... Chcielibyśmy, żeby one było z kurczakiem. Jedna sztuka i tego pad thaia weźmiemy. Pad thaia weźmiemy z wołowiną. A można zrobić, żeby to było bardziej ostre?
Oczywiście, mamy 3 stopnie ostrości. Jest średnio ostry, to jest tajska papryczka chili, czy tak około 100 tysięcy skowili. Mamy później papryczkę habanero, to jest ostry, to jest tak 400-500 tysięcy.
No.
I mamy jeszcze batiologię, czyli to jest chyba top 5 w tym momencie na świecie i ona tam jest około tak 900 tysięcy do 1 200 000. Tylko ona jest suszona, więc...
Chciałeś ostre? No masz ostre.
Może nie, nie? Pan mnie zaskoczył. Nie powiem, że nie.
No tak, tajska restauracja.
Dobra, ładujemy do 500. Bo te milion to jeszcze nie wiem, czy dzisiaj, nie?
Dobra, jasne. Spoko, spoko. Ja wszystko rozumiem. To do którego?
Jeszcze chcemy...
Do tego pad thaia z Dobra.
Do pad thaia, no, no, no. Widzę, że mleko macie. <laughs> W razie czego.
Dwa kefiry.
Ale nawet macie sosy. Jest tu, widzę, Tajnero.
Tak, to jest nasz autorski z habanero właśnie i pepperoni.
No, to chyba będzie ostre.
Vlogi kręcicie?
Tak, tak. Sprawdzamy, co tam we Wrocławiu się dobrego je i czy ostre, czy nie. To przyjdziemy jeszcze raz i zjemy miliona.
Dobrze, dobrze, ja nie podkręcam. Ja nie podkręcam.
Przyjdziemy do HulThaia, zjemy miliona.
Ta papryczka ma milion, ale całe danie no to będzie mniej ostro, no bo wiadomo, się rozejdzie po daniu.
Dobra, dzięki bardzo. Idziemy sobie usiąść i czekamy.
I również. Dobra.
Piona. Słuchajcie, jest taka faska, tutaj mają bardzo ostre rzeczy. Ale powiedział, WooThai.
No. I teraz wiesz, bardzo nie wiadomo, czy chodzi o ostrość.
Jest kosa, jest kosa.
Jest ostrość.
Czas oczekiwania jest 15 minut. Mamy pager, fajnie. Tutaj mamy paragon. Tam zapłaciliśmy 84 zł za dwa dania. Ryż kimchi kura 38 zł, 83 zł. O, tu jest taniej. Dwa napoje 24 zł po 12 sztuka i złotówkę taniej jest tu. Nie rób jaj, kurwa, nie umiem liczyć, kurwa. Ja miałem 2 minuty nieprzygotowanie.
2 plus 2.
<laughs>
Tymi jednostkami, no.
Postraszył mnie bardziej, bo jakby to powiedział, że to się rozłoży, to ja bym jeszcze się zastanowił nad tym milionem. Dwa razy, trzy razy do roku może mnie tak dupa piec, ale to jest maks.
<laughs>
Bo jak łączysz poślady, to jakbyś miał dwie gorące patelnie i mówisz what the fuck, nie?
Tak, i ma. Nie, i gdzie?
Książulo też jadł te ostre rzeczy, ale no powyżej miliona, no dupsko piecze tak samo, stary.
No i ryj tak samo jest wypalony.
I ryj jest tak samo wypalony, jaka jest już będzie różnica?
No.
Któryś oglądałem filmik, że oni już mówili, że tak żyletki, jakby żyletki jadł.
No.
To jaka to jest przyjemność, stary, z tego?
No właśnie nie wiem.
Ale to smakuje, wiesz jak? Sadownicy czy coś takiego. To jest bardzo podobny smak.
Tu jest tak jakby, nie wiem, lekkie gazowane i takie może lekką fermentacją podchodzi.
Nie no jest osad, jest osad. Tylko jest po niemiecku.
Komma Hausen in der Machen, czy coś takiego.
Kinder machen, ja, ja, fantastisch, Steffen, ist fantastisch, lecker essen, ja, ja.
Naturlich.
No, czyli widać, że Mateuszowi smakuje.
Dobre, dobre. Oglądałem się niemieckich pornoli. Nie, nie, nie oglądam. Niemieckich. <laughs> A z karłami?
<laughs> Niemieckimi?
<laughs> Niemieckie karły, kurwa.
Ja pierdolę.
Skośne albinosy. To jest kombo w chuj.
Ale kurwa, serio?
No bo to już rozpędziliśmy się.
No nie, no właśnie to jest to.
Jabłkowy <laughs> napój jest bardzo dobry.
Jabłkowa fermentacja uderzyła.
Za. Knajpy, naprawdę zróbcie to już wszędzie, te pagery, bo to się przydaje. Pagery są super. Czekamy na zamówienie z HulThaia. Czy będzie ostre, czy będzie słodkie, pikantne, nie wiadomo. Sprawdzimy za chwilę. No, nawet tutaj Pascal był. Widzę.
Tak, bo
Ty, no nie minęło 15 minut. My to czekamy, czekamy, no.
mówiłem max 15. Super, super.
Super, super.
Pierwszy raz u nas jesteście?
Tak. Tak.
Tak, no to ogólnie polecam spróbować najpierw tak klasycznie, a jeśli później będziecie chcieli na przykład jeszcze ostrzejsze, to mamy tutaj taki samorobiony, sami robimy olej seczuański, z pieprzem seczuańskim, płatkami chili, tymi gochugaru, w sumie taki aromatyczny na bazie cebuli on jest.
Bez niczego. Dzięki. Okej. Nagrywasz Pascala? Dobrze. A, la, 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 la. Typowy street food. Bardzo miła obsługa. Widać, że ma pojęcie. Słuchajcie, no jest tutaj tak. Kurczak i on jest w wersji klasycznej, takiej jak polecają. A tu jest już w tej wersji od 300 chyba do pół miliona skowili.
Tak, to pomyliłem, no.
To jest dla was, widzowie. Jak będzie więcej niż 100 łapek w górę, to wjeżdżamy tutaj na milion.
To wjeżdżamy tu na maksa, nie?
Pokażcie, że macie moc i że my będziemy musieli później się podcierać maślanką bądź kefirem. Dacie radę? Kurwa? Dawaj, Pietrucha, kładź kamerę. Moi drodzy parafianie, to co? Próbujemy sobie najpierw wersja łagodna z ryżem, czyli to jest jakby wersja miesiąca.
Wersja łagodna, tak? Właśnie się dowiedziałem od ziomeczka, że ten widelec jest kurwa jadalny.
Tak, to jest biodegradowalny.
Czyli go wysram. <laughs>
Próbuję. Dawaj, jeżdżaj to. O, wezmę sobie z kimchi. Kwaśne takie trochę, nie?
No, ale w ogóle trochę podjechało mi na pierwszy rzut smaku, cingu, wiesz?
Ja poczułem kwas.
A tylko, że tu jest...
Troszkę może, bo jest kimchi chyba, wiesz?
Tak. Ale to się zatrzymuje. Co to mnie kurwa? Zaraz mnie ujebie, kurwa, zemdleje i chuj.
Szmato. Grzyby mun lokalizuje. Lokalizuje takie jakby smażone jajko. W smażonym ryżu coś takiego się powinno znaleźć. Marcheweczka, szczypioreczek, ale bez kitu trochę to wygląda jak cingu, szczerze. Tego kurczaka trochę nie czuję.
Mnie zmyliło, jak się nazywa te kiszone to, bo zawsze zapominam tej nazwy.
Kimchi.
Kimchi, no to to się bardzo wyróżnia.
Słuchajcie, ja nie jestem jakimś fanem smażonego ryżu. Ja nigdy takich rzeczy nie jem. Naprawdę, nawet w domu nie jem.
No tak, ja też jak ryż to tylko gotowany.
Smaczne, ale...
Mhm, ale nie podjeżdża jakimś gorzkim.
Nie, ja tu strasznie... Ja cały czas czuję kwaśny smak. O, jak jest kurczak.
Brakuje mi smaku.
Ale z kurczakiem.
Sam kurczak okej, kurczak nie jest gorzki. Coś innego tu jest gorzkiego, nie wiem, może to jest jakieś przypalone coś z tego ryżu, nie wiem.
Bez kurczaka, tak średnio, powiedziałbym tak średnio.
Kurczak jest bardzo dobry. Nie do końca jestem przekonany do tej pozycji.
Ale jest tak jak lubisz, dużo smaków.
No właśnie nie, bo teraz czuję te gorzkie.
Nie?
Jeżeli mam porównać do odcinku, to tam jest kurwa Energylandia smaków.
Poprawna pozycja, niekoniecznie bym ją powtórzył.
Właśnie ja też nie wiem jak to wytłumaczyć.
Piotrek ma posmak gorzki, ja tego gorzkiego posmaku nie czuję.
No.
Bardzo dużo jest tutaj kwasu i czuję ten kwas, czyli jakby tutaj było dużo limonki. I z kurczakiem jak sobie to biorę całość, czyli kurczak, ryż i to warzywa, naprawdę wjeżdża to fajnie.
Takie właśnie...
Nie jest to złe, przede wszystkim jest doprawione, ale czekam na tą pozycję, szczerze mówiąc.
Mhm.
Jedliśmy pad thaia w w WooThaiu, no i będziemy mogli porównać. Jest tu, już widzę, że jest dużo kolendry, są orzeszki, też są kiełki soi, no i jest wołowina.
No. Tu więcej mamy zielonego, nie? Od razu widać.
Tak, wygląda fajnie. Dawaj, jedziemy.
Widzisz, tu chyba jeszcze makaron nie jest taki suchawy, nie?
Mhm, tu jest jakby więcej sosu.
To od razu widać, no.
Uuu, patrz, nawet tu jest więcej sosu.
No.
Całkiem inny smak. Tam było bardziej słodko, tu jest bardziej... Uuu, haha.
<laughs> Dostałem na migdała, czymś ostrym.
Ta.
No, centralnie na migdała mi poleciało. Aż myślałem, że przez moment się wyłączę.
Uuu. Powiem ci, że jest ostre, no, jest pikantne, naprawdę.
Ale mi poleciało, no.
No i tutaj wzięliśmy pad thaia z wołowiną. Tam był z kurczakiem, tu jest z wołowiną, no chcieliśmy po prostu coś innego. Ale kurczaka mieliśmy w tym ryżu smażonym.
I to był kurczak bardzo dobry.
Tu wjeżdżają bardziej w słoność i w kwasowość, w WooThaiu lecą w słodkie.
Tak.
Chyba wiedzą, że ludzie po prostu lubią słodkie, tak mi się wydaje.
Też mi się wydaje. I teraz nie wiem, co lepsze.
Wezmę samą wołowinkę.
Nie chcę powiedzieć, że to jest gorsze. Inaczej, ja jestem w stanie powiedzieć, że to jest lepsze, jak dla mnie. A WooThai dla mnie jest tak pad thaiowy, że ciężko mi go przebić. Ale jest...
No co się wyróżnia na pewno <clears throat> na plus, to to, że jest bardziej soczyste, więcej sosu.
Mhm.
No i też chrupią te orzeszki. Słaba troszkę ta kolendra, w sensie nie ma takiego jebnięcia jak...
A myślisz, że ta ostrość trochę zabija moc kolendry smaku, czy nie?
Ale ja jeszcze nie poczułem tego takiego. Poczułeś już to jebnięcie?
To jest bardzo podobny ostre jak tamto w WooThaiu, tylko że ja przy pierwszym gryzie dostałem na migdała, wiesz, ostrym.
Mhm.
Troszkę mi przytkało. Dobre to jest.
Wołowina powiedziałbym, że the same, to samo.
No tajskie to tajskie, nie? Ale mówię, no mogliby się w WooThaiu trochę nauczyć, jak się daje sosu, nie? Do makaronu. Chyba że to wersja po prostu na pewno została po dupie.
Słuchajcie, ale... Słuchajcie, tu jest więcej sosu i to jest na plus. W WooThaiu ta wołowinka mi troszkę bardziej smakowała. Jakby była w jednej marynacie, troszeczkę dla mnie lepsza.
No i mimo wszystko, no nie, no tamta słodkość bardziej mi się kojarzy właśnie z pad thaiem, nie?
Albo po prostu nie znamy się kurwa na pad thaiu, nie?
Jadłem. No właśnie, nie znamy się dokładnie, bo może się okaże, że pad thai nie ma być słodki, nie?
To.
Tak więc okej, przyznajemy się.
Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy pad thai ma być słodki, czy po prostu każda knajpa robi to trochę po swojemu.
Pad thai, tak?
Jest ostre. Coraz bardziej mi wjeżdża ta ostrość, powiem ci.
O co chodzi?
Pali, pali.
No wjeżdża.
Ostrość?
Wjeżdża ostrość.
Powiem wam, że <clears throat> jakbym miał to jeść sam, to bym miał ciężko.
Już
Ja nie wiem, czy zaraz nie podbiję ze 100 łapek w górę na 1000 łapek w górę.
może być setka, naprawdę, bo jak wam zależy, żeby nas męczyć, to
Na setkę mogę wjechać, na setkę mogę wjechać. Jak chcecie, żebyśmy się męczyli pana z piekła, tylko my się przygotujemy teraz, na pewno.
nigdy nie jadłem tak ostrego pad thaia, nie?
No.
Nigdy.
No.
No.
Brakuje mi pietrucha tutaj słodkości.
No.
Troszkę bardziej słodkiego by to było i mogłoby przebić WooThaia.
Tak.
Tak mi się wydaje.
No.
Nie czuję kolendry. Co ta kolendra jest? Jestem cały spocony, stary.
Ja też, no ja czuję, jak mi się leje, nie?
Fajne jest to też w tym, to chciałbym dać na plus. Tak jak my byliśmy w jednej i drugiej knajpie, rzeczywiście są różne smaki. To nie jest tak, że idziesz tu i tu i...
A kuchnia jest ta sama, nie?
Tak, nie jest to sama. Jakby tutaj było też tak słodko, to byśmy powiedzieli, a kurde, tak samo jak w WooThaiu.
No tak, wiem, i też byśmy sobie narrację wybrali i chuj, nie? No jasne, że tak.
No, no. A to w sumie fajne, że jak lubicie pad thaia, tak? Idąc tam inny smak, idziecie tu, całkiem inny smak.
Tak. Jest po prostu wybór, jest wybór, nie?
Wiadomo, wybierzcie sobie, który wam bardziej smakuje. W tym pad thaiu, gdyby było troszeczkę więcej słodkości, to by wygrał. Zdecydowanie by wygrał, bo jest więcej sosu, więcej się dzieje.
Tak.
Tam po prostu było to trochę suche.
No to widzisz, stamtąd bierzemy trochę więcej słodkości, stąd bierzemy więcej sosu i mamy kurwa idealnego pad thaia, nie?
No, dziękuję wam bardzo za kolejny odcinek, że jesteście z nami, że przetrwaliście do tej pory. Kręcimy dla was nowe odcinki. Mam nadzieję, że już niedługo odcinki z wyjazdu jakiego.
No coś tam Dziękujemy, nie? Ale mamy słabość do tego miasta.
Tak jest, mamy słabość do tego regionu.
No to czy w sumie do tego regionu.
Już może wam to coś mówić, nie?
No dokładnie.
Słuchajcie, chcielibyśmy też podziękować naszym patronom za wsparcie.
Patronom.
Dziękujemy za dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku, jak zwykle co niedzielę do śniadanka. No i co? Piąteczka. Esa.
Eca.
Yo, yo, yo.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.